Mateusz Smoter, portal MMA Rocks, jest ze mną Łukasz Zabor-Zaborowski na stoisku Dragon Sports. Cześć Łukasz.
Siemanko.
Zacznijmy od tego, że znajdujemy się na forum MMA. Twoja ekipa cieszy się tu naprawdę mocnym zainteresowaniem. Też sporo nominacji do Heraklesów. Powiedz, jak ci się na razie tutaj sama impreza podoba?
Jestem pierwszy raz, bo nie byłem rok temu, bo tam byłem na jakiejś gali, ale naprawdę fajna impreza, sporo osób, KSW świetne stoisko zrobiło, naprawdę olbrzymie. Fajny media trening robiliśmy z Kamilem Szymuszowskim. Teraz jesteśmy u naszego sponsora Dragon Sport, postać. Tutaj moje gwiazdeczki dają autografy, buziaki i cokolwiek. <laughs> Jest naprawdę fajnie, fajnie.
Myślisz, że w ogóle taka impreza jest potrzebna? Bo wiesz, poza tymi <laughs> jebanymi idiotami i tak dalej, jest też całkiem spora rzesza fanów tych, wiesz, takich pozytywnych i myślisz, co w ogóle myślisz o potrzebie takiej idei?
Oczywiście, że tak. Właśnie dlatego myślę, że ci ludzie, bo jest sporo właśnie osób, które jeżdżą na te gale naprawdę i podróżują nawet z tego, co widać po UFC w całej Europie, tam gdzie mogą być, to przyjeżdżają i to jest naprawdę fajne. Zresztą kurwa, zobaczcie, ile tu osób jest, to jest fajne, że naprawdę to jest takie UFC Expo robię, nie? To jest właśnie to. Może nie jest jeszcze aż tak rozwinięte, ale z czasem na pewno to się rozwinie. To jest chyba druga edycja dopiero tego forum, tak?
Znaczy tutaj, tak, bo wcześniej był...
Tutaj, tak, no było gdzie indziej, ale to było mniejsze. No teraz jest naprawdę świetnie, świetnie to wygląda, jest pełno ludzi, wszyscy są dla siebie mili, niektórzy się nie lubią, a są dla siebie mili, to jest piękne.
Taka Wigilia, nie?
<laughs> Taka wigilia, dosłownie.
A co tobie najbardziej się podoba? Jakie tu dla ciebie widzisz największe atrakcje?
Wiesz co, tak na razie zobaczyłem tylko scenę na KSW, jak byliśmy na treningu i jestem tutaj, jesteśmy teraz na Dragonie, ale widzę, że zawody są, to jest bardzo fajna rzecz, że są te zawody, bardzo dużo na pewno fajnych talentów można wyłonić. Byłem teraz w Olsztynie i widziałem, że tam bardzo mocna ekipa też przyjechała tutaj na zawody, więc rok temu ode mnie byli chłopacy i też nawet wygrali te zawody. I są teraz, pracują już zawodowo, więc trenują, więc na pewno jest to fajne sprawdzenie się przed zawodowstwem.
A w tym roku nie ma żadnych waszych reprezentantów.
Nie ma, nie ma. W tym roku nie ma, będą jechać chłopacy na Almę do Sochaczewa. Po prostu tak wyszło. Dzisiaj jest jeszcze jeden mój zawodnik, ma semi-pro walkę we Wrocławiu, pod Wrocławiem, przepraszam, Kuba Szymczak, który wygrał rok temu. Tutaj te zawody i tyle, no.
Was teraz czeka całkiem intensywny okres, bo masz zawodników walczących na KSW, na UFC Karolina walczy z Gadelhą. Opowiedz trochę o tych najbliższych miesiącach, jak to będzie u was wyglądało.
No ogólnie będą ciężkie. Teraz od 1 kwietnia jest TFL, Zenek tam się bije o pas, potem jest KSW, potem nie mogę powiedzieć, jakie gale będą, ale jest sporo, praktycznie co tydzień. Po świętach Do maja praktycznie jeszcze jakiś wyjazd, okazuje się, będzie medialny w promocji walki Karoliny. Ktoś będzie musiał z nią lecieć. Gale, szczególnie ten ciężki będzie ten okres właśnie, gdzie Karolina ma tą Brazylię, bo wiadomo, ona tam leci 2 tygodnie przed, musi lecieć. Ja dolatuję od razu po KSW prawdopodobnie, bo jeszcze może zahaczę jedną galę po KSW i dopiero lecę do Rio, więc no mówię, to jest non stop jakaś waleczka teraz będzie się szykowała od kwietnia w górę.
Twitterowe potyczki tobie też nie są obce. Jakbyś mógł w ogóle ocenić tą wymianę uprzejmości gdzieś tam, bo to nie są jakieś hejty, że tak powiem, ale na linii Gadela Karolina, bo Karolina mówi, że nie ma problemu walczyć z nią w parterze, z kolei Klaudia wypomina gdzieś tam wiele błędów Karoliny w stójce i tak dalej. Powiedz, jakie ty jak możesz o tym powiedzieć i jakie ty widzisz największe błędy Klaudii?
Wiesz co, ja myślę, że Klaudia ogólnie z pierwszą walkę, jak walczyła z Asią, to Asia też była zupełnie inna, co też stwierdziliśmy właśnie z Derlaczem, trenerem i Bońkowskim. Ona była zupełnie inną zawodniczką do tej drugiej, tak naprawdę Asia od drugiej rundy ją dominowała. Ona teraz zmieniła ten klub, ale zmieniła ten klub i powiem ci, z tą Jessicą Case ostatnia walka, myślę, że mało ludzi, którzy wypowiadają się na ten temat, w ogóle widziało tą walkę. Ta Jessica Case jest słaba, no kurwa macie, jest słaba. A ona naprawdę nie poszło jej, aż wygrała tą walkę oczywiście, ale nie było takiego wow, myślę, że trochę zwolniła, żeby właśnie nie wypompować się w tych 3 rundy, bo teraz oddychała całkiem nieźle na przestrzeni 3 rund, ale pozwoliła bardzo łatwo wstawać tej jej, a ona naprawdę nie jest jakąś... Robiła babole w parterze. Mówię, dużo miejsca zostawiała, nawet z Asią, zobaczcie, ile miejsca zostawiała Asi. Możesz się nie pchać? <laughs>
Kolego, chciałem cię przeprosić.
Możesz się nie pchać? <laughs> No, króciutko ze strusem, nie? Niby ACB bije się z Czeczenami mocnymi, a widzicie jak jest. Widzicie jak jest. <laughs> No i tyle. Myślę, że Karolina naprawdę zaskoczy. Zobaczycie, zaskoczy zupełnie, zupełnie inaczej zawalczy. I tyle. No na pewno nie tak, jak wszyscy się spodziewają.
No i przechodząc do tego drugiego bardzo ważnego pojedynku, czyli tu na stadionie Marcin podejmie Klebera. Jak w ogóle możesz, tak wiesz, krótko podsumować tego zawodnika? No nie mówię, żebyś tam zdradził jakąś strategię na niego, ale gdzie widzisz jego słabe strony i luki, które wy możecie wykorzystać?
No wiadomo, że stójkowo, tak? Ale on jest na tyle... Powiem ci tak, stójka jego jest taka niedoceniana, w sensie ona jest niekonwencjonalna. Tu nie przygotujesz czegoś na jego lewy prosty, nie przygotujesz, on nie robi lewego sierpa, potem nie opuszcza jak kornik i szedł z brodą do góry, on tego nie robi. Nie ma żadnego schematu w tej stójce i to jest niebezpieczne naprawdę, szczególnie na takiego gościa jak Wrzosek, który w tej stójce będzie się pizgał po prostu. Wiadomo, nie będziemy wchodzić do parteru, ale nie będziemy się go bać, bo jeżeli się czegoś boisz, to się w to wpieprzasz, a potem jest kłopot, nie? Więc na pewno nie będziemy się bać tego parteru. Jeżeli będzie parter, musi w nim walczyć, więc będziemy mieli też na pewno jakiś tam plan w tym parterze.
No i tyle, no. Niebezpieczny gość.
Tak trochę odchodząc od tego, co tutaj mamy, jesteś światowy chłopak, to się ciebie zapytam, Conor czy Floyd?
Powiem ci tak,
I czy w ogóle do tej walki dojdzie, twoim zdaniem?
myślę, że dojdzie, a czy powiem, Conor ogólnie ma szansę wygrać, bo to jest walka, nie? Ma szansę wygrać. Na pewno jest w stanie przewalczyć z nim, myślę, że spokojnie z 6 rund, fajnie powalczyć. Na punkty na pewno tego nie wygra, to jest logiczne, nie wiem, jak go może ustrzeli, bo to jest kawał dziada. Ale no wiadomo, no Floyd to robi całe życie, no ta walka jest dla siana, ale moim zdaniem każda runda po trzeciej, czwartej to będzie dla Conora zwycięstwo. Bo on walczy z zawodowym bokserem w ringu. Gdyby Floyd przyszedł do MMA, by nie wytrzymałby 30 sekund, więc myślę, że on i tak będzie krzyczał po tej walce, że i tak dobrze mu poszło. No bo logiczne, no wytrzymać z takim gościem jak Floyd, gdzie bokserzy zawodowi nie wytrzymywali z nim 3, 4, wiesz, rund dobrze, no to naprawdę jest coś, nie? A naprawdę może go czasem, może go ustrzelić, zobaczymy.
I też wiele osób o to pytam, bo jestem ciekaw twojej opinii. Mamed czy Borys?
Kurwa, po tym co ostatnio zobaczyłem, myślę, że bardziej się na Mameda jednak. Wiesz czemu? Bo Borys jest niski, mniejszy fizycznie o wiele od Mameda, a to co najlepsze ma Borys, to też ma Mamed. On jest dynamiczny, ma te zapasy naprawdę, no ja widziałem jak na treningach on pracuje, no to jest naprawdę mocno, będzie na pewno mega ciekawa walka dla... Borys nie ma nic do stracenia, więc to jest fajne. I tylko że nie chciałbym, żeby to się skończyło tak jak na przykład, że jak to Mamed zazwyczaj kończy, jak z Materlą było, no taki niesmak i trochę niedosyt straszny i trochę jest szkoda, bo to drugi Polak, tak, walczy Borys i to szkoda, żeby tak, coś takiego miało się stać.
Byłby niedosyt.
Mam nadzieję, że dadzą świetną walkę, ale jakbym miał obstawiać teraz, obstawiłbym Mameda, ale mam nadzieję, że po świetnej walce jednego i drugiego.
Dobra, miałem cię tutaj długo nie zatrzymywać, ale no nie mogę zapytać o The Champion and the Coach.
Robisz wywiady? Zła. <laughs> Dobrze, dobrze.
Paweł Kiełek robi nam konkurencję, ale okej.
Pięknie.
Nie mogę cię nie zapytać o The Champion and the Coach, bo wydawało mi się, że to taka dosyć spontaniczna inicjatywa, ale to się przerodziło w coś, myślę, trochę większego. Ja sam śledzę i naprawdę super sprawa. Co możesz o tym powiedzieć?
Wiesz co, na początku chcieliśmy zrobić już dawno, chcieliśmy zrobić analizy po prostu, ale no widzisz, Dominik Durniat nas zgłosił i usuwają nam materiały, więc nie mogliśmy tego zrobić. Pozdrawiamy Dominika i twoje 600 wyświetleń. <laughs> Żartuję oczywiście, lubimy się z nim dokuczać sobie, ale no co mam ci powiedzieć, po prostu poszło tak strasznie spontanicznie, mamy Elastic Media, bardzo dobrego kamerzystę, który przychodzi po prostu po treningu, my siadamy po treningu 15 minut i wychodzimy, nawet tego nie tniemy. I to wychodzi po prostu tak, jak wychodzi. Dobrze, niedobrze, robimy to po prostu dla siebie i no i tyle, no mam nadzieję, że to fajnie wychodzi, cieszę się, że oglądasz i śledzisz. Będzie na pewno jeszcze lepiej, bo mamy w planach małe zakupy i się zdziwicie. Nie?
To czekam, ja jestem fanem. Dzięki za rozmowę. Jeżeli chcesz coś przekazać naszym widzom, to bardzo proszę i kończymy.
Pozdrawiam was wszystkich.
My pozdrawiamy ciebie, dzięki.
<laughs> Dziękuję bardzo.